Trenerze, jak pan skomentuje dzisiejszą przegraną trzy do siedmiu?
Takim jedynym słowem, które mi się nasuwa, to wstyd. Wstyd dla nas, dla klubu, dla mnie jako trenera, dla nas, dla zawodników.
Ciężko się zaczyna spotkanie, tracąc bramkę już w drugiej minucie i to w dosyć kuriozalnych okolicznościach.
Yy, już tu nieraz mówiłem to, że chcemy grać do przodu, chcemy zdobywać teren, yy, a pierwsza nasza akcja kończy się podaniem do tyłu, podaniem do bramkarza, no i resztę widzieliśmy. Także to jest, dla mnie to jest brak realizacji założeń taktycznych.
Panie trenerze, jak pan skomentuje dzisiejsze spotkanie, które zakończyło się hokejowym wynikiem siedem do trzech?
No tak, to prawda. Bym powiedział tak, oba zespoły takie tak bardzo chciały, były takie trochę pod takim prądem emocjonalnym, więc było tutaj dużo błędów takich, które, które nawet na tym poziomie się rzadko zdarzają. One później się kończyły właśnie bramkami. To jedno, a dwa też mimo wszystko ta, ta stan murawy nie, nie pomagał w tym wszystkim. No ale oba zespoły bardzo <laughs> pragnęły wygrać, bo oba niestety cierpiały na ten taki syndrom niewygrywania w ostatnim czasie. No my szczególnie, że jakby cierpieliśmy w sensie takim, że w większości tych meczów, albo prawie we wszystkich, byliśmy, wydaje się, zespołem lepszym, bo tworzącym więcej sytuacji, a jednak tego, tych, tego meczu żeśmy nie wygrywali. Nie? I dzisiaj, no powiem w ten sposób, ten mecz nam się świetnie ułożył, aczkolwiek też żeśmy chcieli szybko zmarnować tą sytuację, bo żeśmy pozwolili sobie strzelić bramkę zaraz po strzeleniu na dwa. Później po wyjściu z szatni. To są takie momenty kluczowe bardzo często w meczach i które zmieniają przebieg meczu. A no akurat tutaj dla nas się szczęśliwie to ułożyło, że nic takiego się nie stało, ale no błędów też żeśmy trochę popełnili.
Na pewno nie można mówić o lekceważeniu przeciwnika, także myślę, że z motywacją waszej drużyny nie ma problemów.
No tak, tak. My tutaj jest dużo, bym powiedział, też młodych zawodników, którzy jakby trochę się ta, nie poradzili sobie z tą presją, ja bym powiedział, bośmy sobie taką presję jednak stworzyli, że jeżeli na początku sezonu ta grupa około dziesięciu zespołów mogła po prostu jakby przy większym szczęściu i dobrym jakby rozpoczęciu sezonu, to każdy mógł się włączyć o te dwa miejsca premiowane, prawda? Natomiast no, <laughs> tak jak powiedziałem, my tego szczęścia, że mieliśmy, ale ta presja cały czas żeśmy ją sobie tworzyli, że chcemy to zrobić, tak?
A dzisiaj znowu trzeba spojrzeć na dół i presja dalej <laughs> istnieje, tak? Bo znając realia drugiej ligi i tego, co się może zdarzyć, to może się okazać, że dwunasty zespół na przykład, czy jedenasty może z tej ligi spaść, a już się niestety tak trochę zbliżyliśmy do tej strefy.
Nie wiem, czy pan śledzi na co dzień takie informacje, ale aktualnie jest pan drugim najdłużej pracującym trenerem w Polsce w jednym klubie. Ma pan jakąś receptę na osiągnięcie tak długich wyników?
Wie pan co, ja bym powiedział tak, hmm, chyba trafiłem w jakiś sposób, to znaczy tak, z reguły y, robimy to w tym, tej lidze raczej tak, że jesteśmy w czołówce tabeli, więc nie dajemy jakby powodów do zmian. Z drugiej strony wydaje się, że trafiliśmy na mądrych ludzi w klubie, którzy są też w tym klubie stabilni, to znaczy mówię o prezesach czy o, o tym, kto jest prezesem klubu czy sekcji, że są to ludzie tak samo w klubie, może nie pani prezes, ale też tutaj sekcji, to są tak samo ludzie w tym klubie tak długo jak prawie, że ja, prawda? Bo to jest tak dzisiaj, no to tak bardzo mocno tym wszystkim rządzą social media, media, pan jeden, dwa mecze przegrane, ktoś, kto jest bardzo często jakimś takim, bym powiedział, prezesem z C V, czyli z przypadku, to niestety chce się po trzech meczach, jak w innych klubach robią zmiany, to on też chce się wykazać, jakie, że on jest ważny, on działa, że on go stać na podejmowanie takich decyzji. No i się nakręca taka dziwna, trochę bezsensowna spirala. Nie?